Proszę jeszcze się dzielić tymi wideo z innymi, bo tym sposobem rośnie moja oglądalność. I zaczynamy. No pierwszą kartą jest król. Proszę, król kijów. No, to może reprezentować Was. A to jest osoba, która lubi działać, lubi pomagać też, ale działanie tutaj jest przede wszystkim ważnym atutem dla niego, a, czy dla niej, ponieważ są to rozłożenia ogólnikowe. No, y, działania są tutaj potrzebne, bo najwyraźniej jest znowuż trójka kijów, czyli jest duże prawdopodobieństwo, że możecie wyjechać albo oczekujecie właśnie kogoś a, z daleka i a, przez to macie też i duży konflikt, bo będziecie się a, czuli lub ta osoba, która praktycznie wam chce pomóc, wy się czujecie, jakby was ktoś zostawił, a zostawił z zimnymi nóżkami. Boicie się, że ktoś może nie przyjechać, czy może odejść. Może się to tyczy właśnie barana, lwa albo strzelca, osoby do, po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, moi drodzy. No i to, co macie, to y, bardzo tego chronicie i obawiacie się, że możecie stracić, tym bardziej, że jest właśnie ta piątka y, pentakli tutaj. Moi drodzy, nie przyciągajcie takich myśli. To jest podsumowanie praktycznie całego roku, więc nie powinniście mieć negatywnych myśli, a negatywnych się raczej wyzbyć, tym bardziej, że jest pełnia. Piątka, same, <laughs> same kije, piątka kijów, czyli konflikt. Konflikt, macie po prostu wewnętrzny konflikt. Może tutaj chodzić właśnie o osobę baran, lew albo strzelec. To może być, tak jak powiedziałam, ktoś po czterdziestym piątym roku życia, a jeżeli nie macie partnera czy partnerki, albo macie go, ją czy jego, tylko a, wyczekujecie, tak jak tutaj karta pokazuje, no to e, macie ze sobą duży konflikt, ale to wszystko i tak się dobrze skończy, bo odniesiecie tutaj w jakimś aspekcie, w jakiejś sytuacji a po prostu zwycięstwo, czyli a, będziecie pracować. Będziecie pracować nad tym, aby a, to, co do tej pory osiągnęliście, utrzymać. I jeżeli nie macie pracy, to powiem Wam, że będziecie mieć nową pracę, z której będziecie zadowoleni. Z kolei jeżeli macie, to jesteście zadowoleni. To może się stać pod koniec właśnie tego, tej pełni, ale jednak jakiś aspekt tutaj po prostu u Was nie pracuje albo sytuacja. I to musi runąć. Ale jak to runie, to tym sposobem zrobicie miejsce na coś pięknego i nowego, moi drodzy. Więc nie opierajcie się, bo to jest rok transformacji. Wszystkie znaki to przechodzą. Jedni mniej, drudzy więcej, ale w większości znak to jest, a, z nas to, to jest po prostu przemiana i transformacja. Także ta pełnia, a tego też i tutaj w ostatniej pełni dokonuje. Jeżeli baliście się czegoś wyzbyć, czy zmienić, albo nie chcecie, bo zmiany, ja uważam, są zawsze na lepsze, ale każdy z nas się boi zmian, no to Wszechświat, Bozia i aniołki w jakiś sposób wam to udogodnią, czyli musi coś runąć, żebyście zaczęli coś pięknego i nowego. I dwie karty e, wyroczni. Pierwsza to była ta osiemnaście, może dojść do tego osiemnastego, Serendipity, czyli będziecie mieli szczęśliwy traf, czyli nie obawiać się tych zmian, moi drodzy. Może dojść do tego osiemnastego lub urodziliście się osiemnastego albo pierwszego ósmego, mieszkacie pod osiemnastką. Także jeżeli rezonuje, to brać, a jak nie, to oglądać inne znaki na swoim wykresie urodzeniowym. I numer dwadzieścia, też w jakiś sposób będzie to z Wami rezonować. <clears throat> Dwa, a dwójka to couple, czyli para. Może się to tyczyć właśnie jednak mimo wszystko wasze, waszych związków. To nie musi być tylko związek z mężem, z żoną, ale każda inna relacja. Więc a, Dragon Supernatural, czyli a, supernaturalny. You are the ancient wise sage. Jesteś starym, mądrym, um, starą, mądrą szałwią. You can shape, shift and at will, czyli możesz się przekształcić, kiedy tylko chcesz. Mastery is your destiny, czyli mistrzostwo jest twoją, twoim przeznaczeniem. Rise with dignity, czyli powstań z godnością. <clears throat> Czyli szykuje się tutaj coś. No i, a, a to już mówiłam, serendipity. Także, moi drodzy, życzę y, wspaniałego grudnia, wspaniałego przede wszystkim pe-, wspaniałej pełni. No i do usłyszenia i proszę mnie polubić i zasubskrybować. Do widzenia.